Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i naszym gościem jest radny Sejmiku Województwa Małopolskiego, pan Wojciech Skruch. Witamy bardzo serdecznie.
Witam panów, witam państwa.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych, przestronnych murów pubu Śródmieście przeprowadzą Seweryn Partyński
oraz Michał Gniadek.
Panie radny, można zaobserwować dużą zmianę, jeżeli chodzi o podejście Sejmiku Województwa Małopolskiego do spraw regionu tarnowskiego. Praktycznie nie ma tygodnia, żeby jakiś samorząd nie dostawał dotacji, wsparcia na swoje działania. Widzimy też inwestycje no, ogromne, tak jak most w Wierzchosławicach, który docelowo nowy zjazd w Wierzchosławicach, który znacznie odciąży gminę Wierzchosławice, jeżeli chodzi o ruch samochodowy. Skąd ta zmiana? Czemu teraz się da, że samorządy chętnie korzystają i dostają duże środki, a przez minione lata, tak nie, lat, tak dokładnie się nie dało?
Przez osiem ostatnich lat.
Ja się bardzo cieszę, że panowie i mieszkańcy, mam nadzieję, też dostrzegają tą zmianę, bo taki był cel w ogóle budowania tej koalicji. Chcemy tę koalicję budować i budować też program, który będzie realizował w oparciu właśnie o regiony. Odciążamy troszkę ten główny nacisk, który do tej pory był kładziony na aglomerację, na miasto Kraków. Wychodzimy w teren, próbujemy inwestować tam pieniądze wojewódzkie, gdzie jest największe zapotrzebowanie, gdzie do tej pory samorządy sobie nie były w stanie same poradzić. Wspomniał Pan o moście i świetne, świetne, świetne pytanie, świetny temat. Jak Państwo wiecie, temat mostu jest już wałkowany w Urzędzie Marszałkowskim. Był wałkowany przez bodajże siedem lat i do tej pory cały czas staliśmy na, tak naprawdę w miejscu. W tym momencie zarząd wykazał się dużą determinacją, podjął decyzję, że przejmuje do projektowania ten most. W ciągu roku będzie projekt przygotowany, w przyszłym roku, być może jeszcze w tym przetarg na realizację. Wykonawca dokon-, dokończy ten projekt i przyjdzie, przystąpi do, do realizacji. Długo oczekiwana inwestycja w Tarnowie może być kluczowa z punktu widzenia rozwoju Tarnowa, ale i regionu tarnowskiego. Oczywiście mamy tutaj też na uwadze most powiatowy w Ostrowie, który jest w kiepskim stanie technicznym, on jest cały czas remontowany, ale wiemy o tym, że jego, że tak powiem, funkcjonalność jest ograniczona parametrami technicznymi. Natomiast zjazd w, w kierunku Tarnowa, w kierunku specjalnej strefy ekonomicznej, to jest to, na co mieszkańcy czekali. Ale to nie jest tylko jedyna inwestycja w obszarze komunikacji, bo kontynuujemy przecież budowę i realizujemy, otwieraliśmy w zasadzie inwestycję budowy mostu w Borusowej. Też ważna inwestycja z punktu widzenia subregionu tarnowskiego, bo, no, bo jako województwo oczywiście to nie tylko Tarnów, nie tylko, nie tylko duże, duże centra, ale też i połączenia komunikacyjne pomiędzy poszczególnymi województwami. Tutaj łączymy, czy otwieramy, można powiedzieć, najkrótsze połączenie komunikacji samochodowej w kierunku Warszawy. Most w Borusowej będzie oddany do użytku w ciągu najbliższych dwóch lat, skróci.
I tam droga się skróci o czterdzieści minut.
Tak, o czterdzieści minut skracamy czas dojazdu. Jeżeli do tej pory jedziemy do, do Warszawy około cztery, cztery i pół godziny, no to czterdzieści minut w tym momencie skraca nam tą drogę o jedną, jedną czwartą. To jest duża oszczędność.
A czas to pieniądz, więc każdemu ta inwestycja się opłaci.
A czas, a czas to pieniądz, ale to nie jest tylko most, ale również i przebudowa całego ciągu komunikacyjnego w kierunku Tarnowa. Część tych inwestycji jest wykonanych, ale będzie nowa droga w Borusowej, od Borusowej przez gminę Gręboszów w kierunku Żabna. Będzie obwodnica Żabna, jest już w tej chwili projektowana przez miasto, następnie województwo przejmie do realizacji tę inwestycję. Ale i kolejne mniejsze inwestycje, nieco jak obwodnica Tuchowa, jak inne połączenia komunikacyjne. Wspieramy też samorządy tutaj i powiatowe, i gminne w tym zakresie.
Jak panu się podoba ten pomysł tych szprych, które mają doprowadzać ruch do centralnego portu komunikacyjnego? Również Tarnów na tym ma zyskać, bo wedle zapowiedzi ma być właśnie takie fajne połączenie w nieco ponad dwie godziny mamy fajnym, klimatyzowanym, czystym pociągiem dojechać do, do Warszawy w, w, w najbliższej perspektywie.
Tak, to jest rewelacyjny pomysł. Po pierwsze, on stanowił będzie alternatywę dla ważnych portów komunikacyjnych w Europie. Będziemy starać się konkurować o przejęcie tego ruchu komunikacyjnego, który do tej pory lokowany jest we Frankfurcie, w Paryżu, częściowo w Berlinie, bo w Berlinie też powstaje duże lotnisko. I chcemy, żeby właśnie komunikacja, usprawnić tą komunikację z centralnym portem, między innymi wykorzystując starą, stary przebieg Szczucinki. Ja się bardzo cieszę, że kilka lat temu udało nam się obronić tą Szczucinkę przed jej zabetonowaniem i rozebraniem nasypów kolejowych, bo gdybyśmy do tego doprowadzili i nie bronili tego, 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 tego przedsięwzięcia przez ostatnie kilka lat, to w tej chwili tak naprawdę ulegałaby ona zabudowie i poprowadzenie tego tamtędy zmodernizowanej linii kolejowej byłoby niemożliwe.
A tak to nie mamy już problemu z wykupami gruntów, wytyczeniem szlaków, tylko umocnić nasyp, ewentualnie dobudować drugi tor albo mijanki i na tym, na, na tym cała inwestycja się u nas.
Dokładnie. Są strefy. Dokładnie. Dokładnie. Mamy strefy ochronne, mamy strefy zabudowy utrzymane. W związku z tym tak naprawdę inwestycja wymaga tylko finansowania, nie wymaga konfliktów, rozwiązywania konfliktów społecznych, które w takich inwestycjach, jak wiemy, są częste, no bo naruszamy komuś budynki, naruszamy zabudowę, uprawy.
A kontynuując, wierzy pan, że już pomijam ten ruch Tarnów-Warszawa, ale ożywienie ruchu na tej dawnej Szczucince, jeżeli chodzi o taki takiej komunikację lokalną, że nie wiem, pociągi do Dąbrowy, do Żabna będą kursować z Tarnowa, czy tam, nie wiem, z Tuchowa i tak dalej.
No to jest oczywista, oczywista konsekwencja odtworzenia tego, tej komunikacji, oczywiście krajowej, bo mówimy to, czy Szerzej między portem komunikacyjnym, centralnym portem a, a miastem Tarnów, ale również i otwiera to możliwości rozbudowy kolei na południe. Mówimy tutaj o budowaniu, czy rząd podjął, podjął inicjatywę budowy Via Carpatii, mhm.
Ambitne plany mówią do Budapesztu aż nawet.
ale tu możemy stworzyć konkurencyjny czy równoległy ciąg komunikacji kolejowej w kierunku, jak pan wspomniał, Budapesztu i też na południe. A wiemy, jak, jakie w tym momencie mamy kierunki jakby rozwoju Unii Europejskiej, gdzie stawia się na bezemisyjny transport kolejowy. Ogromne pieniądze już w tej chwili są inwestowane, będą jeszcze większe, bo wiemy o tym, że ta kolejna perspektywa unijna właśnie kładzie będzie nacisk na przedsięwzięcia proekologiczne, czyli ekologiczny transport, ekologiczna zabudowa, sposób pozyskiwania energii elektrycznej, sposób z, z pominięciem węgla. Oczywiście węgiel w naszej gospodarce będzie dalej ważny, ale będzie miał on alternatywne rozwiązania w postaci energii, mam nadzieję, słonecznej, ale też wiatrowej, tam gdzie jest to możliwe, być może też geotermalnej też mamy takie możliwości środowiskowe.
Jak pan myśli, ta infra- infrastruktura drogowo-kolejowa będzie takim stymulantem dla naszego regionu, bo cały czas szuka się jakiegoś pomysłu, e, tutaj choćby nawet dla, dla okolic Tarnowa, na to, jak zacząć stymulować rozwój, jak sprawić, żeby coraz więcej ludzi chciało tutaj mieszkać, żeby coraz więcej firm się pojawiało. Czy rzeczywiście ta dobra infrastruktura drogowo-kolejowa jest szansą na to, że, że pobudzimy tutaj po prostu biznes i generalnie będą to atrakcyjniejsze dla mieszkańców tereny?
Oczywiście sama infrastruktura jakby jeszcze nie generuje samego, samego ruchu. Do tego potrzebne są jeszcze działania władz lokalnych, które muszą wykazać pewną inicjatywę, czyli one muszą zabezpieczyć tereny pod inwestycje, muszą je, muszą je uzbroić.
No właśnie, czy jest, czy jest spój, spój, spójna strategia, gdzie będą się, gdzie będą synergicznie współdziałać ze sobą e, te drogi i jakieś plany dotyczące choćby nawet właśnie rozwoju tutaj stref ekonomicznych?
Znaczy miasto Tarnów posiada część, przynajmniej w jakimś zakresie przygotowane tereny inwestycyjne, ale on musi jeszcze połączyć to ze strategią rozwoju województwa małopolskiego. Województwo małopolskie stawia Tarnów jako jeden z głównych ośrodków rozwoju gospodarczego Małopolski. Tutaj kierowane będą też, stymulowane będą przedsięwzięcia, które wyprowadzą część tego biznesu, który w tej chwili lokowany jest w Krakowie. Ale żeby ten biznes mógł tutaj się, czy zechciał przenieść się, tak powiem, na, na nieco dalej oddalony od Krakowa tereny, to musi mieć warunki porównywalne do tego, co ma w Krakowie, czyli musi mieć infrastrukturę, musi mieć gdzie zainwestować, musi mieć sprzyjające otoczenie biznesu, ale również musi mieć odpowiednio wykształconą kadrę, która będzie miała, będzie mogła podjąć te wyzwania, które stawia nowoczesna gospodarka. A to nie tylko jest umiejętność posługiwania się prostymi urządzeniami, ale to są skomplikowane procesy technologiczne, informatyczne, cyfrowe, które tak naprawdę rozpędzają we współczesnym świecie gospodarkę.
No właśnie, bo nikt nie przenosi biznesu z sentymentu. Musimy być po prostu lepsi, Musimy mieć lepszą po prostu ofertę niż
Nie ma.
Tylko problem jest też w tym, że w ramach mojej pracy dziennikarskiej nieraz zadawałem takie pytanie, które wkurzało wszystkich w Urzędzie Miasta.
Kraków.
Otóż, czy mamy w Tarnowie jeden kawałek, pięćdziesiąt hektarów, właśnie w jednym kawałku uzbrojony, że przychodzi duży inwestor, duża firma, żeby zainwestować. Nie, niestety nie ma tego w Tarnowie ani w regionie. Więc trudno też oczekiwać, że ktoś, owszem, może sobie wystawić biurowiec i tam zatrudnić sobie y, osoby, ale jeżeli mówimy o, nie wiem, zakładzie porównywalnym do Tamelu czy do innych tego typu zakładów, no jest, pojawia się ten problem, bo nie ma gdzie go ulokować.
Nie ma gdzie, tak, tylko, tylko mniejsze, rozdrobnione są strefy póki co. Hmm. Ale tu wróćmy do tematów samorządowych, do tematu województwa, bo to nie tylko te twarde projekty, drogi, rozwój i tak dalej, ale to, co też e, mieszkańcy potrzebują, czyli e, kultura, sport.
Samorządowy.
Jest szereg, e, do, również oczywiście dofinansowań na, na kulturę i sport. Co do kultury, to mecenat małopolski. Może powiedzmy o tym mecenacie teraz. Kto może składać w ogóle projekty o dofinansowanie, jakiego typu projekty?
To jest bardzo ciekawy program, który realizowany jest przez województwo małopolskie. Kto może składać? Przede wszystkim organizacje pozarządowe, bo to jest skierowane właśnie do stowarzyszeń, fundacji, które mają osobowość prawną. To jest ten wymóg, że ta, to, to, ta, ten podmiot musi mieć zdolność prawną, żeby móc taką, taki wniosek w ogóle złożyć. Ale obecnie te procedury są mocno uproszczone, więc nie ma już problemów z rejestracją i poprowadzeniem takiego stowarzyszenia. Co może być przedmiotem dofinansowania? Wszelkiego rodzaju działalność kulturalna, społeczna, mając na celu, na celu promocję lokal, lokalnych walorów kulturowych, rekreacyjnych, turystycznych, też częściowo i sportowych, bo to też w powiązaniu kultura z turystyką wbrew pozorze, wbrew pozorom ma wiele wspólnego, choćby z uwagi na atrakcyjność. I tutaj w tym roku zabezpieczyliśmy ponad cztery miliony w dwóch edycjach. Obecna druga edycja właśnie zakończyła termin naborów. W pierwszym, w pierwszej turze rozdaliśmy kilka milionów, teraz też mamy jeszcze do rozdysponowania spore środki. Kilkuset odbiorców, którzy w tym roku, do których w tym roku trafią te środki. Łatwe środki do rozliczenia, nie wymagamy wkładu własnego. Optymalnym rozwiązaniem to jest wkład rzeczowy, zaangażowanie się członków stowarzyszenia, fundacji, wolontariat. Budujemy też to społeczeństwo obywatelskie w Małopolsce właśnie dzięki tego typu projektom, które dają możliwość dofinansowania na poziomie kilku, czasem kilkunastu tysięcy złotych, ale dla małego stowarzyszenia, które działa lokalnie, chce zorganizować jakąś lokalną imprezę, chce z, zaangażować lokalnych społeczników, młodzież do, do, do ciekawych pomysłów. Myślę, że są to fajne pieniądze.
To takie jest uzupełnienie budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego. Do dzisiaj, do siedemnastego czerwca można było zgłaszać swoje pomysły. Tam też podnieśliście i pulę środków i też mądrą podjęliście decyzję, bo ograniczyliście ten maksymalny poziom wartości środków, to chyba jest tam do stu pięćdziesięciu tysięcy, po to, żeby więcej tych inicjatyw można było wesprzeć.
W tej chwili. Tak, tam poprzedni zarząd określił to maksymalnie na poziomie czterystu tysięcy złotych, co powodowało, że co do zasady budżet obywatelski był na subregiony, czyli W tarnowskim subregionie było to półtorej miliona złotych. No jak podzielimy na trzy duże projekty, można było zrealizować jeden mniejszy. No dzięki temu, że zwiększyliśmy pulę o pięćdziesiąt procent, bo do dwunastu milionów złotych, to jeszcze obniżając ten pułap, dajemy większą szansę tym lokalnym inicjatywom na wykazanie swojej aktywności, tak? Bo to nie tylko jest to, co pan rektor wspomniał. Pierwszym etapem jest złożenie wniosku, a ten wniosek potem musi uzyskać akceptację mieszkańców, czyli nie tylko to, co mi się podoba, to, co ja bym chciał zrobić, bo uważam, że to jest fajne, ale trzeba jeszcze zachęcić i przekonać mieszkańców. Czyli kilka tysięcy osób musi wykonać, dokonać tego e, działania polegającego na zagłosowaniu, czy przez siecią drogą elektroniczną, czy poprzez wypełnienie formularza i złożenie go w delegaturze Urzędu Marszałkowskiego tutaj w Tarnowie.
Za sto pięćdziesiąt tysięcy i fajne wydarzenie, i fajną imprezę można zrealizować, jeszcze zostanie.
Samorząd? Oczywiście, że tak.
Nawet kilka imprez, nawet
Dokładnie.
Nawet, nawet
kilka
Cykl tak imprez.
tak.
cyklicznych imprez, tak.
No chyba nawet w tym, w Radłów, Żabno i chyba w Wietrzychowice właśnie organizują taki właśnie cykl spotkań, właśnie chyba zaczytani z kulturą.
I Wietrzychowice. Tak, tak. Dokładnie. W oparciu o lokalne, o biblioteki gminne. Bardzo fajny projekt właśnie przygotowany i skutecznie prze-, przeforsowany.
Mhm. Samorząd nie szczędzi też grosza na sport w regionie. Tutaj też sport jest, jak wiemy, bliski, bliski panu, panu sercu. Proszę powiedzieć, no, w którą stronę te pieniądze spływają i jaki jest taki rzeczywisty, wymierny efekt tych dofinansowań właśnie na tą sferę sportową?
Tak, w tej kadencji stworzyliśmy nowy program w Małopolsce, e, polegający na dofinansowaniu rozwoju małopolskiej infrastruktury sportowo-turystycznej. Czyli nie tylko boiska, nie tylko te przysłowiowe obiekty z nawierzchnią sztuczną, ale również dofinansowujemy skateparki, dofinansujemy zewnętrzne siłownie, ale też oczywiście boiska, boiska przyszkolne, boiska otwarte dla, dla mieszkańców. Ja byłem inicjatorem poprawki, która została wprowadzona do projektu budżetu na ten rok, gdzie w, dzięki temu mamy dziewięć milionów złotych. Rozdysponowaliśmy już w konkursie w miesiącu kwietniu te środki. W dniu dzisiejszym między innymi przekazuję w regionie tarnowskim promesy dla samorządowców. Kilka, prawie kilka, kilkadziesiąt podmiotów zostało, uzyskało dofinansowanie, prawie sto wniosków sfinansowaliśmy z tego programu. Dofinansowanie, podnieśliśmy pułap dofinansowania z pięćdziesięciu na siedemdziesiąt procent, mając, rozumiejąc to, iż samorządy, szczególnie gminne, mają problem ze znalezieniem udziału własnego w tych trudnych dla nich okresach związanych z wysiłkiem, dużym wysiłkiem inwestycyjnym, bo też nie zapominajmy, że samorządy realizują teraz duże projekty finansowane z funduszy europejskich, w związku z tym na te mniejsze projekty, programy czy projekty mają mniej środków własnych. Wychodzimy naprzeciw, tak żeby nie było takich sytuacji, jak zdarzały się te poprzednie, że samorządy, nie znajdując finansowania wkładów własnych, oddawały środki, rezygnowały. No, chcemy, żeby były efekty, chcemy, żeby samorządy miały możliwość zabezpieczenia różnych drobnych też potrzeb mieszkańców. To jest drobna siłownia gdzieś w małej miejscowości w, w gminie. To jest poprawa boiska, które do tej pory było wykonane z betonu jeszcze do tego dziurawego, gdzie łatwo było kontuzję Nie wspominając o trudniejszych, jeszcze bardziej skomplikowanych urazach. I chcemy, żeby ten program był kontynuowany. Chcemy, żeby w kolejnych latach te pieniędzy, pieniędzy było co najmniej tyle, a są takie oczekiwania, żeby zwiększać e, tą pulę i w, w kolejnych latach umożliwić jeszcze większej liczbie projektów uzyskać dofinansowanie.
Na koniec pytanie o jedno z Pana ulubionych zajęć, czyli bieganie. Ostatnio widziałem na Facebooku, że brał Pan udział w biegu chyba w gminie Gromnik.
Rzepiennik.
Rzepiennik, Rzepiennik, przepraszam. Codziennie Pan biega? Często Pan biega? Jakie ma Pan ulubione trasy? Gdzie Pana można, gdzie inni biegacze mogą Pana spotkać?
I nie za gorąco na bieganie teraz?
Dzisiaj jest gorąco. No faktycznie podjąłem wyzwanie po namowach e, kilku osób, między innymi wójta gminy Rzepiennik Strzyżewski, to w, i pobiegłem w półtorej tygodnia temu na Brzankę. No, bieg wymagający, bo bieg terenowy, poziom, różnica poziomów ponad trzysta metrów, start w Olszynach, a meta na Brzance.
Różnica poziomu trzysta metrów, temperatura trzydzieści stopni, wszystko na trzy. I jeszcze, jeszcze powiedzieć, że trzecie miejsce.
Temperatura blisko, blisko trzydzieści.
Hm.
No, może troszkę niżej była, ale <laughs>
trzydzieste trzecie.
To bliższe biegom ekstremalnym niż rekreacyjnym.
Dokładnie.
<laughs>
tak, no nie, nie, ja się z tymi zawodowcami tam trudno było się z nimi mierzyć. Te wyniki tam były naprawdę rewelacyjne. Zresztą padł w ogóle rekord biegu, bo to był piąty bieg na Brzankę i padł rekord nieco ponad czterdzieści minut, dziesięć kilometrów. To naprawdę szacun.
Było tak gorąco, że szybciej chciał skończyć ten biegacz pewnie.
<laughs> Natomiast tak biegam krótsze generalnie dystanse, cztery pięć kilometrów po terenie, tak rekreacyjnie dla utrzymania dobrej kondycji fizycznej, a też i psychicznej, żeby odreagować troszkę tą pracę przy, za biurkiem, w papierach, bo to wymaga, żeby takiego resetu. Kilka razy w tygodniu sobie pozwalam na taki krótki, krótką chwilę dla siebie
<laughs> Zwłaszcza jak jest się w tej polityce, to trzeba jakąś równowagę znaleźć, tak?
zachować.
Tak, bardzo serdecznie dziękujemy Panu za wizytę w naszym studiu mieszczącym się w restauracji pubie Śródmieście. Naszym i Państwa gościem był Pan Wojciech Skruch, radny Sejmiku Województwa Małopolskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowę tradycyjnie przeprowadzili Seweryn Partyński.
Oraz redaktor Michał Gniadek.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pozdrawiam serdecznie.